Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Piotrek Nowosielski z JustJoinIT i mam przyjemność zaprosić Was na kolejną odsłonę naszego radia, radia, do którego to zapraszamy bardzo fajnych gości ze świata i z branży I T. Moim dzisiejszym rozmówcą jest Maciej Oleksy, właściciel szkoły programowania Kodilla. Cześć Maćku.
Cześć Piotrek, dobrze Cię słyszeć.
Ciebie również widzę i słyszę entuzjazm w głosie. Co słychać?
No, generalnie mała klaustrofobia, jesteśmy wszyscy pozamykani w domach, ale kiedy wyglądam za okno, to jestem pełen, pełen nadziei, że będzie, że będzie dobrze. Trzeba, wiesz, się nakręcać pozy- pozytywem. Tego dzisiaj potrzebujemy.
Tak, też trzymam za to kciuki. A Maćku, ciebie chciałbym przede wszystkim zapytać o to z racji tego, że siedzisz w branży edukacyjnej, w branży edukacyjnej głównie do I T. Jak ty postrzegasz edukację w dzisiejszych czasach, biorąc pod uwagę te zmiany, do jakich doszło?
To znaczy tak, dzięki, że o to zapytałeś, bo no, temat edukacji jest mi najbliższy i to tak naprawdę nie chodzi tylko o edukację w I T. Oczywiście staram się promować ludzi, którzy chcą próbować działać, działać w I T, zacząć swoją przygodę, ale dzisiejsze zmiany, znaczy w ogóle sytuacja ta epidemiczna powoduje, że no, zaczynamy przyglądać się tej edukacji jeszcze bardziej. To, co na, na razie widzę, no to nie, nie wygląda zbyt dobrze, bo sam mam dziecko w podstawówce i, i powiedzmy to przygotowanie szkół na razie jest no, na dosyć słabym poziomie. Natomiast wierzę, że, że ta sytuacja no, doprowadzi do, do lepszego. Natomiast no, potrzebne jest ileś zmian.
Dobrze, a właśnie przechodząc do tych zmian, to jak uważasz, co według ciebie powinno się zmienić na lepsze?
To znaczy tak, no na pewno ten, ta epidemia przyspieszy proces cyfryzacji szkół, szkół, tak? Tego, że te narzędzia, które, które na przykład w, na, w mojej szkole są, są codziennością, w tych szkołach też zaczną być tą codziennością, aby chociażby być przygotowanym na takie sytuacje jak, jak teraz. Ale to są powiedzmy kwestie techniczne i, i one, one, one powiedzmy mają dla mnie drugorzędne znaczenie. Natomiast ważniejsze jest to, że obecnie mamy sposobność jako, jako rodzice albo nie wiem, też, też nauczyciele, też, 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 też dzieci widzą lepiej, jak ta sytuacja dzisiaj, znaczy jak ta szkoła, jak ta szkoła wygląda. Rodzice mają więcej okazji do tego, żeby przyjrzeć się, czego się ich dzieci uczą, jak one się uczą. I, no i tutaj wnioski, wnioski są, są różne. Natomiast co do tych zmian, mamy wszyscy nadzieję, że, że wrócimy do, do fizycznych szkół. To myślę, że to głównie dotyczy sposobu nauczania, podejścia do ucznia. W pierwszej kolejności chciałbym, żeby no troszeczkę zredefiniowano to, w jaki sposób oceniamy uczniów i czy w ogóle powinniśmy ich oceniać. Czemu służyć ma ta ocena? Uważam, że to jest w ogóle taki no, najważniejszy punkt do dyskusji, naprawdę takiej dużej dyskusji, czym, czym ma być rzeczywiście szkoła i jak ma wyglądać relacja nauczyciel-uczeń.
Hmm? Okej.
Bo te oceny, no powiedzmy, z mojego doświadczenia mają więcej negatywnego ładunku niż, niż tak naprawdę pomagają w czymś uczniowi. I to jest chyba taka główna rzecz. Są jeszcze takie pomniejsze, jak na przykład zadania domowe. Nie wiem, moja mama była matematyczką i ona nie wiem, około dwudziestu lat temu postanowiła w jednej z największych wrocławskich podstawówek wdrożyć coś takiego, że nie ma po prostu zadań domowych, że chce tak prowadzić lekcje matematyki, żeby po prostu dzieci rzeczywiście zaangażowały się na tej lekcji, wyciągnęły z niej jak najwięcej, a żeby po szkole mogły odpocząć i powiedzmy cieszyć się z dzieciństwa. Natomiast po proteście dyrekcji, która była dla mnie no, ucieleśnieniem tego systemu edukacji, no, stwierdziła, że pani dyrektor stwierdziła, że no nie, to tak nie może być, że to muszą być zadania domowe, bo tak zawsze było i tak zawsze będzie. No jeżeli będziemy cały czas podchodzić do edukacji, że tak zawsze było, więc tak być musi, no to nic się nie zmieni. Natomiast ja wierzę w to, że coś w tej, w obecnej sytuacji, w kontekście akurat systemu edukacyjnego, coś pęknie. Nie wiem, czy tak się stanie, ale mam, mam nadzieję, że coś pęknie w rodzicach, coś pęknie w tej, w tej edukacji, że wytworzy się jakiś dyskurs, w którym ustalimy jakieś nowe reguły tej, tej edukacji. Tego bym sobie życzył i wam.
Okay, bardzo ciekawe. Zastanowiło mnie ten wątek związany z tym, czemu mają służyć oceny. Jaki jest twój punkt widzenia na to? Jak, jak to powinno zostać rozwiązane według ciebie?
Wiesz co, nie mam gotowej recepty, ale może odniosę się jeszcze w ogóle do tych, do tych ocen. Wiesz co, ja pamiętam swoich kolegów z liceum i koleżanki też. <laughs> I wiesz co, jak tak spotykamy się po latach, to, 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 tak, to tak postrzegam, wiesz, jak komu mniej więcej poszło w tym życiu i, no i te, te oceny nie były żadnym wyznacznikiem, tak? No ja nie szalałem z ocenami w liceum, ale dlatego, że mi się przede wszystkim nie chciało, bo, bo, bo nie widziałem użyteczności tej, tej wiedzy, którą, którą, przy, którą przyswajałem. I tak jak kilku moich znajomych, to są rzeczywiście ludzie, których mogę określić, że jakoś tam im poszło w tym życiu, nie wiem, mają swoje firmy, zarabiają dużo, robią ciekawe rzeczy i tak dalej. A tych takich klasycznych piątkowiczów, pomimo że ich bardzo lubię i, i pozdrawiam, to, no to te, te, te zawiłości na tej drodze e, kariery zawodowej i tak dalej, to wcale nie było tak kolorowo, tak? Włącznie.
Okej, Maćku, a nie sposób mi jest też oczywiście nie myśleć, jak rozmawiam z tobą o tym, jak wygląda obecnie polski rynek I T, kondycja polskiej branży pod kątem edukacji i tego, jak, jak ty sądzisz, czy teraz będziemy obserwować jeszcze większe przekształcanie się w kierunku segmentu tak zwanych digital jobs?
Znaczy tak, po pierwsze chciałbym powiedzieć, że nie chciałbym, aby wszyscy na świecie byli programistami, bo byłoby bardzo nudno, więc moim hasłem czy moją misją nie jest to, żeby wszyscy pracowali w I T, albo żeby wszyscy byli programistami. Natomiast uważam, że świat idzie w tą, a nie inną stronę i to oprogramowanie zjada świat, wszystko automatyzujemy, mamy coraz więcej tych aplikacji. No i musimy się pogodzić z tym, że trzeba coraz więcej zasobów do wytwarzania, testowania takich, takich systemów, programów, czy <laughs> nawet też project managerów I T i tak dalej. Więc myślę, że to, to ta edukacja i ten napływ ludzi, nowych ludzi do I T, on nie stanie. Oczywiście, jeżeli będziemy mieli teraz kryzys, on może spowolnić, pewne firmy mogą profilaktycznie wstrzymywać rekrutację i tak dalej, ale tak czy siak to będzie, to będzie iść, bo możemy obserwować, jak to się dzieje w Polsce, w Europie, natomiast zawsze tym takim papierkiem lakmusowym są Stany, gdzie pięćdziesięciolatkowie po bootcampie zatrudniani w firmach I T nie są niczym szczególnym. U nas jeszcze podejście firm I T do takich szkół jest dosyć ambiwalentne, żeby powiedzieć delikatnie. I to jest, to jest ten aspekt I T, jeśli chodzi o edukację, o napływ nowych ludzi i tak dalej. No myślę, że też bardzo ciekawym elementem jest w ogóle edukacja też programistów, czyli czy w ogóle osób, które już pracują w I T. <clears throat> Myślę, że tutaj też nowe formy nauczania też będą bardzo ciekawe, bo Nawet wśród, nie wiem, no, znam masę programistów, są ludzie, którzy czują, że oni w ogóle sami utknęli w miejscu, ci programiści, tak? I że oni potrzebują takiego impulsu i muszą iść do przodu, bo no, te technologie też cały czas ewoluują, zmieniają się i oni muszą się do tego dostosowywać. Natomiast gdybym spojrzał w ogóle na całość I T, tego, co się teraz dzieje w kontekście epidemii i rynku pracy, no to myślę, że dla jakiejś części pracowników I T, głównie programistów, no to jest jakiś taki moment takiej, takiej refleksji, tak, żeby, że mogą spojrzeć na to, że to nie jest tak, że zawsze i wszędzie wszystkie drzwi będą dla nich otwarte. Oczywiście dla tych naprawdę dobrych, którzy przykładają się do pracy, tu raczej nie widzę problemu, ale dla tych, którzy troszeczkę bardziej liberalnie podchodzili do swoich obowiązków, no to rzeczywiście trzeba się no, troszeczkę zatrzymać w swoich oczekiwaniach i zastanowić się też, co ja mogę wnieść na tym rynku do pracy. To wszystko tak bardzo delikatnie powiedziane, jeśli chodzi o, o ten rynek I T.
Maćku, ja też zgadzam się z Tobą, że świat byłby zbyt nudny, gdyby składał się tylko z samych programistów. Rynek zmienia się z sytuacji rynku pracownika na rynek pracodawcy, także te oczekiwania będą znacznie większe, co już obserwujemy. A myślę, że ten wątek związany z edukacją jeszcze powinniśmy gdzieś do niego powrócić, ponieważ było to bardzo ciekawe. Bardzo serdecznie Tobie dziękuję za wizytę w naszym wirtualnym studio JustJoinIT i do usłyszenia.
Do usłyszenia, dzięki, hej.